Cześć, witajcie. W dzisiejszym poradniku chciałem pokazać Wam, jak dobrać odpowiednie sterowniki do Waszego komputera. Bardzo często robicie sobie format, bo po prostu tak jest prościej naprawić jakieś błędy na komputerze, ewentualnie zrobić tutaj porządek. Tak jest prościej, szybciej, nie wnikajmy w to. W każdym razie robicie sobie format, następnie instalujecie system, no i przychodzi czas na zainstalowanie sterowników, tak żeby wszystkie podzespoły pracowały poprawnie. Nie wszyscy takie sterowniki mają na płytach. Niektórzy kupują części na przykład z drugiej ręki. Niestety te płyty nie zawsze do nas przychodzą. Często dostajemy produkty bez tych płyt, bez oryginalnego opakowania. Jednak nawet jeżeli mamy taką płytę, te sterowniki nie zawsze są aktualne, nie zawsze są najnowsze. Często jakieś łatki, jakieś poprawki nie są już na nich naniesione. Najlepiej jest ściągać sobie wtedy takie sterowniki bezpośrednio ze strony producenta. Tamte sterowniki są najnowsze i na pewno będą świetnie współgrać z waszym komputerem. Na początku musicie jednak poznać, jakie podzespoły macie w swoim komputerze, tak by ściągnąć odpowiednie sterowniki do waszych podzespołów. Nie wszyscy jednak wiedzą, jakie podzespoły posiadają w swoim komputerze. Musimy się jednak tego dowiedzieć. Jest kilka sposobów. Możemy oczywiście otworzyć obudowę i przeczytać na przykład nazwę płyty głównej, jaką posiadamy, ale najprościej będzie po prostu ściągnąć jakieś oprogramowanie, które wszystkie takie dane nam poda. Ja tutaj od siebie polecam program CPU ID CPU-Z. Tak to wygląda po zainstalowaniu. Macie tutaj kilka zakładek. W tym przypadku tutaj mamy akurat procesor jako pierwszą zakładkę. No i informacje, które nas interesują, to jego nazwa, czyli Intel Core i5 4690K. No i te dane już pozwolą nam na odnalezienie odpowiednich sterowników do tego procesora. Warto również zapamiętać, że jest to socket 1150, chociaż nazwy nie powinny się powtarzać. Uruchamiamy sobie jakąś przeglądarkę internetową, wchodzimy na stronę producenta, w tym przypadku jest to Intel. Odnajdujemy sobie jakiś tutaj zakładkę z pobieraniem. Tutaj na stronie Intela akurat na samym dole jest centrum pobierania. No i następnie musicie sobie znaleźć tutaj odpowiedni wasz produkt. Jest to po angielsku, ale nie jest to trudne ani skomplikowane. W pierwszym tutaj wyborze, w pierwszej kategoriach znajdujecie sobie kategorię jak procesor. Następnie musicie znaleźć sobie, jaki to ma być procesor. Jest to procesor do desktopów. No i następnie jaka linia procesorów, w tym przypadku jest to Intel Core i5. I klikacie sobie Find. No i następnie możecie sobie to jeszcze skorzystać z którejś z tych zakładek i dobrać odpowiednią kategorię sterowników, których poszukujecie, na przykład firmware, na przykład drivers i oczywiście jakiś system operacyjny, z którego korzystacie. Może to być SUSE, może to być Red Hat, jakikolwiek Linux, tudzież Windows, z którego będziecie korzystać. Na przykład, tak jak tutaj widzicie, może to być Windows 8 32-bitowy. Macie tutaj sterowniki do grafiki akurat W tym przypadku nadaje się to również do siódemeczki Enterprise 32-bitowej, 64-bitowej, Home Basic. Oczywiście możecie również potrzebować sterowników do płyty głównej. W moim przypadku jest to ASRock Z97 Extreme 6. Ważne, żebyście wiedzieli, że jest to pod socket 1150, jak tutaj widzicie. Haswell, dokładnie Haswell Refresh w moim przypadku, ale to raczej nie będzie miało żadnego znaczenia. No i ważne, zapamiętajcie po prostu nazwę. Wchodzicie sobie na stronę ASRocka, następnie produkty. Z boku wybieracie sobie płyty główne. Następnie wybieracie socket, o którym mówiłem, żebyście zapamiętali, czyli 1150. No i tutaj możecie sobie jeszcze wybrać, z jakiej to ma być serii. W moim przypadku seria Extreme. No i tutaj macie już Extreme 6, Z97 Extreme 6. To jest konkretnie ta płyta. No i po lewej stronie macie zakładkę Download, z której możecie sobie pobrać odpowiednie sterowniki. Wybieracie oczywiście system. W moim przypadku jest to Windows 7 64-bitowy. No i tutaj macie już wszystkie sterowniki potrzebne do tej płyty. Pobierajcie sobie oczywiście, w naszym przypadku będzie to z serwera europejskiego. Tutaj macie system operacyjny. Wcześniej wybieraliśmy siódemkę, jest siódemka 64-bitowe, data publikacji danych sterowników, rozmiar i wszystkie potrzebne dane. Mamy tutaj opis, ten przykładowo sterownik jest to sterownik od dźwięku, sterownik audio Realtek High Definition, sterownik INF, Intel Management Engine i tak dalej, i tak dalej. Macie tu sterowniki do LAN-a, macie sterowniki do grafiki, do sterowania tutaj, o ile dobrze pamiętam, to jest sterownik odpowiadający za dysk HDD, można sobie go tam uśpić. Któryś z nich w każdym razie za to odpowiada. Sterownik oczywiście od USB 3.0, od grafiki, no i tak dalej, i tak dalej. Wybieracie sobie sterowniki. Ważne, żeby wybierać sterowniki jak najnowsze. Ta płyta nie jest dość stara, także tutaj nie ma już kolejnych sterowników, przynajmniej dostępnych na stronie. Są tylko sterowniki najnowsze, ostatnio wypuszczone, no 2014 rok, dokładnie grudzień. Są niektóre z 2015 roku. Jeżeli zdarzy Wam się tak, że na przykład, nie wiem, macie płytę główną Gigabyte'a, ewentualnie będzie to jakaś karta graficzna od Gigabyte'a, przykład tutaj firmy, będziecie mieć kilka różnych sterowników, na przykład do audio będą sterowniki z 2014 roku, przykładowo z kwietnia i z grudnia. Wybierzcie sterowniki najnowsze. Ważne, żeby były to najnowsze sterowniki. W takich sterownikach oczywiście będą już wszelkie łatki, te sterowniki będą jak najszybciej działać, wszystko będzie działać poprawnie. Oczywiście może zdarzyć się na jakiegoś starszego typu sprzęcie, że nie będzie to już kompatybilne na przykład z aktualnym systemem. Wtedy trzeba trochę kombinować z tymi sterownikami, ściągnąć na przykład starsze sterowniki, może wtedy zadziała. Takie sytuacje rzadko, ale niestety zdarzają się. To jest również troszkę wina producentów, ale nie o tym w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. No i cóż, do następnego filmu. Na razie, cześć!